Objęcie w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku funkcji pierwszego sekretarza przez Edwarda Gierka nie doprowadziło do uspokojenia nastrojów społecznych wywołanych przez poprzednią ekipę drastycznymi podwyżkami cen. Powszechnie domagano się ukarania sprawców grudniowej masakry na Wybrzeżu, a także cofnięcia podwyżki cen. W styczniu siedemdziesiątego pierwszego roku z nową siłą wybuchły strajki. W ciągu kilku tygodni zasięg strajków przekroczył ten z grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
Sytuacja stała się poważna, gdy ponownie zastrajkowały główne zakłady Szczecina i Gdańska. Gierek zdecydował się na nieszablonowe posunięcie. dwudziestego czwartego stycznia spotkał się ze strajkującymi stoczniowcami w Szczecinie.
Jeśli, towarzysze, wy nam w tym względzie pomożecie, to ja wam obiecuję jeszcze raz.
W toku burzliwego spotkania zdołał ich przekonać, iż jest w stanie wyprowadzić kraj z kryzysu. Ten sam mechanizm powtórzył w Gdańsku.
Jak? Pomożecie? No.
Stoczniowcy, mimo iż nie uzyskali żadnych ustępstw, przerwali strajk. Nie powstrzymało to dalszej fali protestów. Ich centrum w początkach lutego siedemdziesiątego pierwszego roku stała się Łódź. Udał się tam premier Piotr Jaroszewicz. Ku swojemu zdumieniu, gdy skorzystał ze sprawdzonego na wybrzeżu pomysłu Gierka i zapytał: pomożecie? Usłyszał od zgromadzonych włókniarek gromkie nie.
Władze skapitulowały. Z dniem pierwszego marca grudniowa podwyżka cen została cofnięta. Aby poprawić nastroje, władze starały się wykonać gesty pod adresem społeczeństwa. Zapowiedziano odbudowę Zamku Królewskiego w Warszawie. Podjęto decyzję o zniesieniu obciążających wieś dostaw obowiązkowych. Przejściowo osłabła cenzura. Ułatwiono wyjazdy na zachód. Gierek szybko poradził sobie z rywalami wewnątrz partii. Wpływowych zwolenników poprzedniego pierwszego sekretarza Władysława Gomułki usunął ze stanowisk, zapewniając im jednakże synekury w postaci na przykład funkcji ambasadorów. Lojalność niższych szczebli aparatu partyjnego pierwszy sekretarz zapewnił sobie, rozbudowując system przywilejów. Między innymi wprowadzono specjalne uprawnienia emerytalno-rentowe dla działaczy partyjnych i ich rodzin. Ekipa Gierka zdecydowała się na częściową zmianę polityki wobec Kościoła. Wydano kilkadziesiąt pozwoleń na budowę świątyń. Zaprzestano agresywnej propagandy antykościelnej. W siedemdziesiątym szóstym roku premier Jaroszewicz wysłał nawet prymasowi Wyszyńskiemu bukiet siedemdziesięciu pięciu róż z okazji siedemdziesiątych piątych urodzin. Szybko jednak okazało się, że była to jedynie zmiana taktyki. Cele antykościelnej polityki komunistów pozostały niezmienne. W siedemdziesiątym drugim roku w ramach Departamentu Czwartego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych powstała Grupa D, od słowa dezintegracja. Prowadziła ona działalność sprzeczną nawet z komunistycznym prawem. Produkowano fałszywe dokumenty, rozpuszczano plotki o księżach, z czasem posuwano się także do pobić, zastraszania, a nawet zabójstw. W sierpniu siedemdziesiątego szóstego roku po ciężkim pobiciu przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa zmarł ksiądz Roman Kotlarz. W Radomiu dwudziestego piątego czerwca tego roku błogosławił on protestujących robotników. W początkach dekady głośny stał się konflikt wokół budowy kościoła w Zbroszy Dużej koło Grójca. Parafianie skupieni wokół księdza Czesława Sadłowskiego ostatecznie doprowadzili do wzniesienia świątyni w siedemdziesiątym czwartym roku. Symbolem walki o budowę kościołów stał się ordynariusz przemyski biskup Ignacy Tokarczuk. Ignorował zakazy władz, doprowadził do zbudowania kilkuset nielegalnych kaplic i kościołów. Ekipa Gierka poddała zasadniczej rewizji politykę gospodarczą. Zdecydowano się na zaciągnięcie kredytów zagranicznych.
Zastrzyk gotówki pochodzącej z kredytów pozwolił na osiągnięcie bardzo szybkiego wzrostu gospodarczego, sięgającego dziesięć procent rocznie. W takim samym tempie rosły dochody realne ludności. Budowano wiele nowych przedsiębiorstw, jak na przykład Hutę Katowice. Powstała między innymi rafineria w Gdańsku. Kupowano zachodnie licencje i linie produkcyjne w nadziei, że produkty wysokiej jakości pozwolą zwiększyć eksport i tym samym spłacić kredyty. Niektóre technologie sekretnie pozyskiwał wywiad.
Każdej polskiej rodzinie trzeba zapewnić samodzielne mieszkanie.
Rozwinięto budownictwo mieszkaniowe, wykorzystując technologię wielkiej płyty. Zbudowano kilka fabryk domów, które dostarczały prefabrykaty do wznoszenia osiedli. Ułatwiono funkcjonowanie indywidualnych gospodarstw rolnych oraz dostęp do kredytów na maszyny i nawozy. W połączeniu z latami urodzaju przyniosło to wzrost produkcji rolnej. Wzrósł optymizm Polaków. Symbolem dobrobytu i otwarcia na świat były Coca-Cola i Pepsi-Cola, wcześniej niedostępne w kraju. Pierwsze oznaki kryzysu odnotowano już w siedemdziesiątym piątym roku. W sklepach zaczęło brakować podstawowych towarów. Ogromne środki z kredytów wtłoczono w niewydolny i skostniały system gospodarczy, oparty na ideologicznych założeniach. Osiągnięty efekt wzrostu gospodarczego okazał się krótkotrwały. Znaczną część środków przeznaczono na konsumpcję. Chwilowa popularność władzy szybko zamieniła się w powszechną niechęć, gdy rozbudzone nadzieje okazały się płonne. Po nieudanej podwyżce cen z czerwca siedemdziesiątego szóstego roku władze znalazły się w impasie. Zwiększono eksport żywności, co pogłębiło kłopoty z zaopatrzeniem. Latem siedemdziesiątego szóstego roku wprowadzono kartki na cukier. Starano się także wprowadzić ukryte podwyżki cen. W tak zwanych sklepach komercyjnych sprzedawano niedostępne na rynku produkty za wyższą cenę. Rozwijano sprzedaż za dewizy w sklepach Pewex. Zmieniano nazwy wyrobów, dzięki czemu nowy produkt mógł otrzymać nową cenę. Pierwszy sekretarz polubił składanie gospodarskich wizyt w różnych miejscowościach i zakładach pracy. Szybko przekształciły się one w starannie reżyserowane spektakle. Kreowano fikcyjny obraz realiów życia.
Towarzyszu Gierek, proszę przyjąć meldunek o zakończeniu budowy warszawskiego dworca centralnego o trzydzieści trzy miesiące przed terminem.
Rozwijaniu kontaktów z Zachodem sprzyjała polityka détente, czyli odprężenia w stosunkach międzynarodowych. Jednym z elementów budowy nowego wizerunku Polski było podkreślanie, zwłaszcza za granicą, rzekomej suwerenności kraju. W rzeczywistości stopień zależności od Moskwy w wielu dziedzinach uległ zwiększeniu. Symbolem podległości władz P R L stała się wizyta Leonida Breżniewa w lipcu siedemdziesiątego czwartego roku. Sekretarzowi generalnemu sowieckiej partii wręczono wówczas za rzekome zasługi wojenne Krzyż Wielki Orderu Virtuti Militari. Breżniew otrzymał także wiele innych odznaczeń oraz tytuł honorowego górnika P R L. W październiku siedemdziesiątego pierwszego roku bracia Jerzy i Ryszard Kowalczykowie wysadzili aulę Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Opolu. W auli tej miano odznaczyć funkcjonariuszy tłumiących protesty w Szczecinie w grudniu siedemdziesiątego roku. Bracia przeprowadzili to tak, aby nikt nie zginął. Zostali aresztowani i skazani na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności.
W naszej działalności przewodzi nam Polska Zjednoczona Partia Robotnicza.
W siedemdziesiątym trzecim roku władze ogłosiły zamiar przekształcenia Związku Studentów Polskich w Socjalistyczny Związek Studentów Polskich.
Jej program budowy socjalizmu w Polsce określa cele i ideały socjalistycznego Związku Studentów Polskich i całego środowiska akademickiego.
W odpowiedzi zbierano podpisy pod protestami. Nic to jednak nie dało. Bez echa pozostał też list piętnastu z grudnia siedemdziesiątego czwartego roku w sprawie praw kulturalnych dla Polaków w Związku Sowieckim, podpisany przez grupę literatów z Antonim Słonimskim i Zbigniewem Herbertem oraz księdzem Janem Zieją. pierwszego czerwca siedemdziesiątego piątego roku zlikwidowano powiaty i utworzono małych czterdzieści dziewięć województw. W ten sposób wzmocniono znaczenie władzy centralnej kosztem lokalnej. Utworzono wiele nowych stanowisk, które można było obsadzić zaufanymi partyjnymi ludźmi. Jesienią tego samego roku opublikowano tezy na siódmy zjazd partii. Zawarto w nich propozycje zmian konstytucji P R L. Szczególnie ważne były trzy proponowane zapisy. Pierwszy przyznawał partii kierowniczą rolę w społeczeństwie, drugi mówił o umacnianiu przyjaźni i współpracy ze Związkiem Sowieckim, trzeci zaś uzależniał możliwość korzystania przez obywateli z konstytucyjnych praw od wypełniania obowiązków na rzecz państwa.
Коммунистической партии Советского Союза.
Proponowane zmiany wywołały szeroki sprzeciw. Setki obywateli pisało zbiorowe i indywidualne listy protestacyjne. Do najsłynniejszych należały list pięćdziesiąt dziewięć i list sto jeden. Protest wystosował także Episkopat Polski. Protestujący odnieśli pewien sukces. Dwa pierwsze zapisy przeredagowano. Między innymi zamiast kierowniczej pojawiła się przewodnia rola partii, a z trzeciego zapisu zrezygnowano. W maju siedemdziesiątego szóstego roku grupa intelektualistów powołała tajne polskie porozumienie niepodległościowe. Inicjatorem był Zdzisław Najder. Celem P P N była całkowita niepodległość Polski, wyjście z Układu Warszawskiego, uniezależnienie się od Z S R R i wejście Polski do Wspólnoty Europejskiej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku gospodarka znalazła się na krawędzi załamania. Jedyny ratunek władze upatrywały w podwyżce cen. Na przykład cukier miał podrożeć o sto procent, mięso o sześćdziesiąt dziewięć procent.
Proponujemy również zwiększyć o ponad połowę ceny masła i wyższych gatunków serów plus.
Od rana dwudziestego piątego czerwca w wielu zakładach pracy wybuchały strajki. W Płocku tłum wybił okna w budynku Komitetu Wojewódzkiego Partii. W Radomiu gmach komitetu spalono. Doszło do walk ulicznych. Tym razem władze nie użyły broni. W Ursusie robotnicy sparaliżowali ruch na międzynarodowej magistrali kolejowej. Liczba strajków zwiększała się z godziny na godzinę. Premier Jaroszewicz w dwadzieścia cztery godziny po ogłoszeniu podwyżki odwołał ją. Porażkę władze powetowały sobie, organizując masowe represje wobec uczestników protestu. Wielu aresztowanych demonstrantów bestialsko pobito, organizując tak zwane ścieżki zdrowia. Tysiące osób zwolniono z pracy z wilczym biletem. Rozpętano wściekłą kampanię propagandową. W całym kraju organizowano setki wieców, podczas których potępiano demonstrantów i wyrażano poparcie dla pierwszego sekretarza partii.
I żeby pokazać narodowi tych chłystków, tych chuliganów, tych łobuzów, tych warchołów.
Podczas procesów uczestników protestów zapadały wyroki sięgające dziesięciu lat więzienia i były najwyższe od czasów stalinowskich. Skala represji wywołała natychmiastowy odruch Solidarności. Zbierano pieniądze, organizowano pomoc prawną dla represjonowanych. dwudziestego trzeciego września siedemdziesiątego szóstego roku powołano Komitet Obrony Robotników.
Zapoczątkował on nową formułę aktywności opozycyjnej, prowadzonej w sposób jawny. Jego działacze podawali do wiadomości publicznej swoje nazwiska i adresy, starali się działać w granicach obowiązującego prawa. dwudziestego piątego marca siedemdziesiątego siódmego roku powołano Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela. Jego rzecznikami byli Andrzej Czuma i Leszek Moczulski. Organem prasowym grupy była Opinia. siódmego maja siedemdziesiątego siódmego roku w Krakowie znaleziono ciało studenta Uniwersytetu Jagiellońskiego, współpracownika K O R Stanisława Pyjasa. Okazało się, że wszystkie poszlaki wskazują na to, iż został zabity z inspiracji Służby Bezpieczeństwa. piętnastego maja ogłoszono w Krakowie powstanie Studenckiego Komitetu Solidarności, kolejnej organizacji opozycyjnej. Jesienią S K S-y powstały także w Warszawie, Poznaniu, Gdańsku i we Wrocławiu, a w maju siedemdziesiątego ósmego roku powołano analogiczny komitet w Szczecinie. Intensywnie rozwijała się niezależna działalność wydawnicza. W siedemdziesiątym siódmym roku zaczęto publikować także książki. Największym podziemnym wydawnictwem stała się niezależna oficyna wydawnicza Nowa. Jednym z jej spektakularnych sukcesów było opublikowanie Czarnej Księgi Cenzury P R L. Książka ta zawierała fragmenty dokumentów cenzury przepisane i wywiezione za granicę przez byłego cenzora Tomasza Strzyżewskiego. Demaskowały one zakłamaną rzeczywistość P R L. W lutym siedemdziesiątego ósmego roku Kazimierz Świtoń zainicjował powstanie w Katowicach pierwszego komitetu założycielskiego Wolnych Związków Zawodowych. Kolejny powstał pod koniec kwietnia w Gdańsku. pierwszego września siedemdziesiątego dziewiątego roku powołano pierwszą od lat czterdziestych opozycyjną partię polityczną – Konfederację Polski Niepodległej. Na czele K P N stanął Leszek Moczulski.
Kardynałem Wojtyła.
szesnastego października siedemdziesiątego ósmego roku w całej Polsce rozbrzmiały dzwony kościołów. Obwieszczano w ten sposób radosną nowinę. Arcybiskup metropolita krakowski kardynał Karol Wojtyła został nowym papieżem, przyjmując imię Jana Pawła drugiego. Wydarzenie to stało się nie tylko powodem wielkiej radości dla społeczeństwa polskiego, lecz wzbudziło także ogromne nadzieje.
Pierwsza pielgrzymka odbyła się w czerwcu siedemdziesiątego dziewiątego roku. Na Placu Zwycięstwa w Warszawie padły historyczne słowa proroczej modlitwy.
Niech zstąpi duch Twój. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Amen.
Tymczasem pogłębiał się kryzys gospodarczy. W sklepach brakowało już wszystkiego. Codziennością stawały się wyłączenia prądu. Fabryki coraz częściej wstrzymywały produkcję z powodu kłopotów z zaopatrzeniem w surowce i podzespoły. Niewydolność systemu ujawniła się podczas tak zwanej zimy stulecia w styczniu siedemdziesiątego dziewiątego roku. Obfite opady śniegu sparaliżowały cały kraj. Popularne było powiedzenie: nam nie trzeba Bundeswehry, nam wystarczy minus cztery. Coraz więcej czasu spędzano w kolejkach. Brakowało nie tylko żywności, ale także podstawowych leków. Gierek próbował ratować sytuację przez zmiany personalne. Były to jednak działania pozorowane, nie niosące za sobą realnych zmian. Wiosną osiemdziesiątego roku przeprowadzono kolejne wybory do fasadowego Sejmu P R L. W propagandę zainwestowano duże środki. Jej podstawowym nośnikiem była telewizja. Zrozumiano, że aby przekaz propagandowy odniósł sukces, musi być podany w atrakcyjnej formie. Kupowano więc prawa do emisji popularnych seriali, chętnie sięgano po zachodnie wzorce. Dobre nastroje wywoływały sukcesy sportowe. Do największych należało zdobycie przez drużynę piłkarską trzeciego miejsca w rozgrywanych w siedemdziesiątym czwartym roku Mistrzostwach Świata w Niemczech Zachodnich. Podczas tego turnieju królem strzelców został Grzegorz Lato. W literaturze dominującą pozycję zyskała poezja. Zbigniew Herbert cieszył się coraz większą sławą także poza granicami kraju. Oprócz utworów autorów krajowych, dużą popularnością wśród czytelników cieszyły się podziemne wydania twórców emigracyjnych, między innymi Czesława Miłosza.
Butelkę zapomniał pan wystawić.
Z krótkotrwałej gierkowskiej prosperity skorzystał film. Najciekawszym zjawiskiem był powstały w połowie lat siedemdziesiątych nurt kina moralnego niepokoju. Złożyło się nań kilkanaście dzieł, które reżyserowali Krzysztof Kieślowski, Agnieszka Holland, Andrzej Wajda, Krzysztof Zanussi.
Ich filmy osadzone w realiach P R L podejmowały problematykę wyzwań etycznych, postaw, stosunku do otaczającej skorumpowanej rzeczywistości.
Ja pracuję nad doniosłym wynalazkiem. Chodzi o potwierdzenie procentu cukru w cukrze.
Niezwykle udane były komedie oddające absurdy życia w P R L, reżyserowane przez Stanisława Bareję. Poszukiwany, poszukiwana, Nie ma róży bez ognia, Brunet wieczorową porą, Miś.
Nie boję się człowieka. Jestem
W stronę kultury niezależnej stopniowo kierowali się niektórzy awangardowi twórcy teatralni, z artystami poznańskiego Teatru Ósmego Dnia na czele. Debiutował Jacek Kaczmarski.
I z rączek naraz krwawi obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze kłami gończych psów szarpane.
Nie. Więc po prostu raczej myślałem, że to się znowu skończy więzieniem.
Dużą popularnością cieszyły się ballady Jana Krzysztofa Kelusa, autora między innymi powstałej później Ballady o szosie E siedem, świetnie opisującej opozycyjną codzienność lat siedemdziesiątych.
Sto kilometrów to niedaleko, można się było w końcu pocieszać. Logicznie biorąc, smutno się stawiać, miejski komitet piastem ucieszy. Czerwony Radom, pamiętam siny, jak zbite pałką ludzkie plecy. Szosę siedem na dworcach gliny, jakieś pieniądze, jakieś adresy, strach w ludzkich oczach, upokorzenie w spotniałych palcach, świstki wyroków, pamięć odbitą na ścieżkach zdrowia, listy z więzienia, lekarz, adwokat.
Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku społeczeństwo polskie gotowe było na wielką zmianę. Znajdowało się u progu buntu. Brakowało tylko iskry, która roznieci płomień. Stała się nią kolejna podwyżka cen.